Cześć.
Cześć wszystkim, witamy Was. Dzisiaj mamy dla Was kilka zagadek. Łucja będzie Wam pokazywała różne minki, a Wy będziecie próbować zgadywać, jakie to są uczucia. Możemy zaczynać? Uwaga, pierwsza zagadka. Łucja, pokaż pierwszą minkę. Co pokazuje Łucja? Super! Łucja pokazuje smutek. Łucja jest smutna. Zagadka numer 2. Łucja się uśmiecha, to znaczy, że Łucja jest wesoła. Łucja czuje radość. Zagadka numer 3. Wygląda groźnie. Łucja jest zła, super odgadliście. Pokazuje złość. Uwaga. Zagadka numer 4 to... Super, Łucja się boi, przestraszyła się. Łucja czuje strach. I ostatnia zagadka numer 5 to... Co to może być? Brawo! Łucja się wstydzi. Łucja pokazuje wstyd. Super, super odgadliście.
Pa.
<laughs> Do zobaczenia.